Oto istnieje śmierć zwana śmiercią ciała i śmierć Chrystusa uwolni ludzi z więzów tej śmierci, że wszyscy zmartwychwstaną, doświadczywszy jej. I duch i ciało zostaną ponownie zjednoczone w swej kompletnej formie. Każda część ciała i każda kość znajdą się na swoim miejscu, że będziemy jak teraz i zostaniemy przyprowadzeni przed Boga, znając tak jak teraz znamy i wyraźnie pamiętając wszystkie nasze przewinienia. Nie jestem zwolennikiem takiej interpretacji tego kontrowersyjnego fragmentu z Księgi Mormona, że nie wiem, dokładnie tak będziemy wyglądać tam. Po pierwsze, jeżeli chodzi o te słowa z Księgi Mormona, ten taki wyrazisty opis, takie wyraziste porównanie, tak, że będziemy po tamtej stronie zasłony, po zmartwychwstaniu, tacy jak byliśmy tutaj, daje nadzieję, tak? Bardzo często pamiętamy, że w dzieciństwie pocieszaliśmy się w ten sposób. Będzie jak dawniej, będzie jak dawniej. Oczywiście, że nigdy nie będzie jak dawniej, ale będzie równie dobrze, tak? Albo będzie dobrze. Także to jest taki, powiedzmy, zabieg stylistyczny, poważnie mówiąc. Ale jedno jest bardzo ważne. Będziemy tą samą osobą. I chociaż ten fragment daje nadzieję, to ten fragment też jest ostrzeżeniem. Akcje przynoszą konsekwencje. Tak? Prędzej czy później. To, co zrobimy, wychodzi na światło dzienne. Mówiąc te słowa, pewnie też, sam sobie strzelam w kostkę, ale i sobie, i moim widzom zostawiam takie przypomnienie. Żadna rzecz zła, której się dopuściliśmy, nie pozostaje bez konsekwencji, ale żadna też dobra rzecz, którą robimy, nie pozostaje bez nadziei. Każda dobra rzecz daje nadzieję na coś dobrego. Cokolwiek dobrego robimy, daje nadzieję na coś dobrego. I tego uczymy się z tego fragmentu Księgi Mormona. Cześć, na razie, trzymajcie się.